Jeżeli macie w domu owoce, których wiecie, że na pewno nie zdążycie zjeść, bo już dojrzały tak bardzo mocno, to doskonałą alternatywą do mrożenia takiej garstki owoców jest zrobienie z nich konfitur, konfitur z mikrofalówki. Zajmie wam to dosłownie chwilę, a efekt jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Trzy składniki. Owoce, cukier lub cukier żelujący, do tego kilka kropli soku z cytryny bądź z limonki i mamy przepyszne konfitury. Dzisiaj robimy dwa rodzaje. Konfitury malinowe i konfitury borówkowe. Zobaczycie, jakie to proste. dziesięć minut i są. Wszystkie składniki, czyli świeże, dojrzałe owoce, cukier lub cukier żelujący, sok wyciśnięty z limonki lub z cytryny, umieszczamy w naczyniu, które jest przeznaczone do gotowania potraw w kuchence mikrofalowej. Ja wybrałem prostą, dużą, szklaną miskę. Doskonale będzie do tego pasowała. Miskę umieszczam w mikrofalówce. Moc kuchenki ustawiam maksymalnie tysiąc czterysta watów. Składniki konfitury stopniowo doprowadzam do zagotowania. Co jakiś czas wyjmuję miskę i mieszam konfiturę. Tak, żeby cukier dokładnie się rozpuścił. O, zobaczcie, myślę, że już o, mamy gotową naszą konfiturę malinową. Zobaczcie, jakie to proste. Wrzucamy owoce wymieszane z cukrem, troszkę soku z limonki i konfitury mamy już gotowe. Ale nie tylko konfitury są bardzo proste w wykonaniu z kuchenki mikrofalowej. Nie wiem, czy pamiętacie, jak robiłem babeczki w kubeczkach z kuchenki mikrofalowej na trzy sposoby. Jak nie widzieliście tego odcinka, to zachęcam, żebyście go obejrzeli, bo naprawdę bardzo fajna propozycja. A ja działam dalej. Gotową i bardzo gorącą konfiturę przelewam do dokładnie umytych, wyparzonych i osuszonych słoiczków. Zanim je zakręcę, konfiturę wstawię jeszcze na chwilę do mikrofalówki, żeby podwyższyć temperaturę. Zobaczcie. Ja dzisiaj działam ekspresowo i robię to naprawdę szybko. Zobaczcie, konfitury się gotują, są bardzo gorące. Domykam bardzo szybko, tak? I myślę, że konfitury są już gotowe. Jest to bardzo szybki sposób, bardzo prosty, ale jeżeli chcecie zobaczyć takie sposoby pasteryzacji, takiej tradycyjnej pasteryzacji, to zapraszam Was do odcinka Kingi, w którym pokazuję krok po kroku trzy sposoby na pasteryzację i wekowanie słoiczków. Naprawdę warto to zobaczyć. Piszcie w komentarzach, Jakie owoce sezonowe, z jakich owoców sezonowych lubicie najbardziej konfitury? Ojejku. No, przy tym trzeba uważać, bo są naprawdę naczynia gorące, ale konfiturka wygląda naprawdę super. Zobaczcie, szybko poszło. Mamy konfiturę borówkową i konfiturę e, malinową. Jest już gotowa. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, to wiecie, co macie robić. Zasubskrybować kanał i łapkę w górę. W komentarzach nie zapomnijcie pisać, jakie konfitury najbardziej lubicie. A ja wam tylko mogę powiedzieć, że format Małecki Express dopiero się rozkręca i dopiero zobaczycie, co można zrobić w dziesięć minut. Do zobaczenia. Cześć!